Witajcie, dzisiaj zapraszam Was na test bardzo ciekawego gadżetu od marki Govee. Będzie to zestaw L E D ów i specjalna kamera, którą umieszczamy na telewizorze, żeby wizualnie rozszerzyć wrażenia z oglądania filmów czy seriali. Z czego się składa ten zestaw i jak działa w praktyce, to zobaczycie dzisiaj. Na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę, będzie mi bardzo miło i zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Dzisiaj pokażę Wam bardzo ciekawy gadżet dla wszystkich osób, które chcą przenieść oglądanie filmów czy seriali na wyższy poziom. Dzięki marce Govee mamy dostępne tego typu gadżety, które sprawią, że nasz telewizor będzie świecił tak jak telewizory pewnej marki, która ma to od lat w standardzie. Posiadacze telewizorów innych marek nie mogli często przeboleć tego faktu, a teraz niedużym kosztem możemy nawet nasz kilkuletni telewizor, praktycznie dowolny telewizor, wyposażyć w tą właśnie funkcję i ten zestaw działa niezależnie od naszego telewizora. A składa on się głównie z taśmy LEDowej i tutaj długość tej taśmy w tym modelu przystosowana jest do telewizorów od pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu pięciu cali, więc mamy odpowiednią ilość. I między innymi ten produkt uzyskał certyfikat Netflixa, czyli tutaj przy odtwarzaniu z tego streamingu będziemy mieli dostęp do pełnych efektów. Sterować możemy między innymi za pomocą aplikacji. Jest kilka trybów. Natomiast drugim najważniejszym elementem zestawu poza tymi diodami, paskiem LEDowym jest kamera, która po prostu, mówiąc w uproszczeniu, patrzy sobie, co się dzieje na ekranie i dostosowuje efekty tych L E D ów do tego, co widzimy. A że ma także mikrofon, to mamy też chociażby tryb muzyczny. Poza tym mamy element, do którego podpinamy pozostałe. Tutaj też idzie zasilanie. Zasilanie jest wtyczką taką standardową. No i poza tym w zestawie mamy przeróżne elementy montażowe, taśmy trzy M i tak dalej. Mamy też dwie saszetki ze ściereczkami nasączonymi alkoholem izopropylowym po to, żeby obudowę naszego telewizora odtłuścić. Pamiętajcie, to jest ważne, jeśli taśmy trzy M mają się długo i dobrze trzymać, nie chcecie, żeby to się odklejało, odpadało, przeczyście ten telewizor, odtłuśćcie, to zajmuje chwilę, a nie będziecie niczego musieli podklejać po paru miesiącach. Tak więc warto, jak ktoś ma w domu jakiś większy zapas, tak jak ja, no to może sobie użyć tego więcej, no bo na tych ściereczkach wiadomo, że jest tego ograniczona ilość. Tak więc poza tymi montażami mamy jeszcze przeróżne papierologie, książeczki, broszurki. Natomiast co jest najważniejsze, poza tymi wszystkimi reklamówkami i informacjami, to właściwa instrukcja, jak to krok po kroku założyć, zainstalować. Angielski ok, ale szukam też dla moich widzów zawsze, czy mamy w języku polskim, żebyście nie mieli problemów, jeśli ktoś nie zna języka angielskiego na tyle dobrze. Natomiast niestety polskiego nie widzę, ponieważ mamy angielski, niemiecki, francuski, hiszpański i włoski. Albo w sumie ja Wam taką instrukcję dzisiaj zrobię w formie wideo, bo czemu nie? Krok po kroku pokażę Wam, co będę robić, omówię to.
i zobaczycie, jak to wypada w praktyce. Tak więc to na tyle, jeśli chodzi o teorię. Przechodzimy do części praktycznej. Jeśli potrzebujecie instrukcji montażu i obsługi w języku polskim, to w opisie filmu znajdziecie link, jednak pokrótce pokażę Wam wszystkie kroki. Pamiętajcie o wyczyszczeniu i odtłuszczeniu obudowy telewizora, żeby taśmy trzymały się porządnie. W przypadku Q L E D ów Samsunga powierzchnia jest strasznie nierówna, ale u mnie nawet po dłuższym czasie taśmy nie odklejały się. Tak więc zakładamy taśmy zgodnie z instrukcją dookoła telewizora. Następnie instalujemy kamerę. Jeśli macie wyjątkowo płaski telewizor, na przykład O L E D a, wtedy warto użyć dodatkowego piankowego elementu z zestawu, który stworzy odpowiednią podstawę. Łączymy wszystkie kabelki, czyli kamerę i diody z elementem sterującym i podłączamy całość do zasilania. Nastąpi wtedy automatyczne uruchomienie. Teraz potrzebujemy aplikacji. Postępujemy zgodnie z instrukcją z apki, a następnie przechodzimy do kalibracji. Na ekran naklejamy siedem pomarańczowych elementów zgodnie z zalecanym rozstawieniem. Następnie na ekranie smartfona ręcznie poprawiamy ustawienia linii kalibracyjnych względem elementów przyklejonych do telewizora. Po kilku minutach kamera jest skonfigurowana. W aplikacji znajdziemy setki gotowych propozycji efektów świetlnych. Dostępne są także efekty reagujące na muzykę czy efekty dźwiękowe w filmach i grach. Możemy wyregulować jasność czy dodatkowe opcje, takie jak uśpienie, czy chociażby ignorowanie czarnego paska podczas oglądania niektórych filmów, aby efekty świetlne były lepiej zsynchronizowane. A teraz zapraszam Was na odrobinę praktyki, gdzie zobaczycie efekty w filmach i grach. Tak podczas dnia, jak i w kompletnych ciemnościach, gdzie te ledy robią największe wrażenie. Osobiście zostawiam je sobie nawet włączone na noc. Kiedy już wyłączę telewizor, wtedy mam swoistą lampkę nocną z delikatnym oświetleniem. Powiem Wam, że po kilku tygodniach korzystania tak się do nich przyzwyczaiłem, że nie potrafię już korzystać z telewizora bez tych kolorowych efektów na ścianie. W większości przypadków dobór koloru, czas reakcji i poziom synchronizacji były na bardzo dobrym poziomie. Kamera na ekranie może z początku nieco przeszkadzać i rozpraszać, jednak po pewnym czasie zacząłem ją kompletnie ignorować i mogłem bez przeszkód oddać się seansom. Ze swojej strony mogę zdecydowanie polecić. Ok, podsumujmy. Względnie niewielkim kosztem możemy z praktycznie każdego modelu telewizora zrobić telewizor z inteligentnym oświetleniem ambientowym, które, jak sama nazwa mówi, robi nam po prostu klimat podczas naszych ulubionych seansów. Oczywiście mam pełną świadomość, że nie każdemu taki bajer jest potrzebny do szczęścia, dlatego jestem pewien, że są osoby, których ten temat po prostu nie zaciekawi, ale są też osoby, które stwierdzą, że czegoś takiego właśnie potrzebowali. Więc jeśli będziecie w tej drugiej grupie, chcielibyście sobie sprawdzić, ile aktualnie kosztuje ten zestaw i czy jest jakaś promocja, wystarczy kliknąć w link w opisie filmu, będziecie wszystko wiedzieć. A jeśli film Wam się dobrze oglądało, będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę.
Napisanie komentarza, udostępnienie filmu. Oczywiście warto też subskrybować, żeby być na bieżąco. I na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się.